FC Barcelona przegrywa po raz pierwszy od 12 lat, a Marc Andre ter Stegen został nowym kapitanem Dumy Katalonii. Oficjalnie Alvarez piłkarzem Atletico Madryt. Kwota transferu może wynieść blisko 100 milionów euro. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. Real Madryt już dzisiaj w południe wyląduje w Warszawie, gdzie będą nocować. Raphael Varane znów kontuzjowany, a Romelu Lukaku po raz kolejny chce zmienić klubowe barwy. 1 miliard euro. Tyle mógł zarobić Vinicius, ale ofertę odrzucił. Polak jednak nie wystąpi w Premier League, a Bruno Fernandes zostanie na Old Trafford na kolejne lata. Osoby, które w tym momencie pojawiły się na ekranie, wczoraj do nas dołączyły, bardzo Wam za to dziękuję. A jeżeli Wy chcecie być na bieżąco z tym, co dzieje się w świecie piłki nożnej, to także zachęcam do dołączenia do nas, subskrybując kanał. Miłego dnia, no i zapraszam do oglądania. Mecz o Puchar Gampera, czyli takie coroczne spotkanie, które jest swego rodzaju hołdem dla założyciela FC Barcelony. W tym roku wygrała zaproszona drużyna. AS Monaco pewnie pokonało rywali 3-0. Duma Katalonii zagrała w dobrym garniturze. Na boisku był Lewandowski, Ter Stegen, Koundé czy Rafinha, a jednak i tak przegrali. Gole padały tylko po zmianie stron. No i choć było to tylko spotkanie towarzyskie, połączone z prezentacją graczy na nowy sezon, to po tym meczu pojawiło się wiele znaków zapytania. Hansi Flick po meczu uspokajał, powiedział, że w meczu ligowym zagrają lepiej i że w tym spotkaniu brakowało szczególnie pressingu. Co ciekawe, była to pierwsza porażka Dumy Katalonii w Pucharze Gampera od 12 lat. Pomimo tej dotkliwej porażki zawodnikiem tego meczu został wybrany Pau Victor z FC Barcelony. Meczu nie dokończył Ilkay Gündogan, który walcząc o piłkę dostał od rywala łokciem w łuk brwiowy. Opuścił boisko, ale tylko dlatego, że to był mecz towarzyski. Najpewniej w meczu o coś zostałby opatrzony i wrócił do gry. Natomiast przed meczem potwierdzono, że nowym kapitanem FC Barcelony został Marc Andre ter Stegen. Oficjalnie Alvarez dołączył do Atletico Madryt. Napastnik zamienił Manchester City na stolicę Hiszpanii za kwotę 75 milionów euro, co sprawiło, że stał się najdrożej zakupionym piłkarzem w historii tego klubu. Co ciekawe, nie jest to koniec płatności na konto obywateli, ponieważ oni mogą otrzymać jeszcze dodatkowe 20 milionów euro w postaci bonusów. Umowa została podpisana aż do 2030 roku, więc jest to napastnik Atletico na wiele kolejnych sezonów. Samemu Alvarezowi zmiana klubu powinna wyjść na dobre, ponieważ to tutaj będzie podstawowym napastnikiem, pierwszym wyborem trenera. Natomiast w Manchesterze zawsze był w cieniu Erlinga Haalanda. Dodatkowo João Felix może zrobić miejsce Alvarezowi, ponieważ mówi się o jego powrocie do Chelsea. Portugalczyk kilka sezonów temu reprezentował barwy londyńskiego klubu, a teraz istnieje prawdopodobieństwo włączenia go do transakcji Conora Gallaghera.
Fabrizio Romano informuje, że choć w tym momencie nie jest jeszcze nic pewne, to rozmowy na pewno się rozpoczęły. A co wy uważacie o transferze Alvareza do Atletico i potencjalnych przenosinach João Felixa do Chelsea? Dajcie znać na dole w komentarzu. Już jutro wieczorem w Warszawie na PGE Narodowy odbędzie się spotkanie o Superpuchar Europy pomiędzy Realem Madryt a Atalantą. Królewscy przybędą do stolicy naszego kraju już dzisiaj w okolicach godziny 13, a portal Weszło poinformował, że zatrzymają się w hotelu Radisson na ulicy Grzybowej. Więc jeżeli chcecie zdobyć autograf, to udajcie się właśnie tam albo w okolice Stadionu Narodowego. Spotkanie rozpocznie się o godzinie 21 i jak sam Kylian Mbappé powiedział na konferencji prasowej, zadebiutuje w tym meczu. A jeżeli być może będziecie na tym meczu, to nagrania czy też fotki możecie podesłać mi na Instagrama, będę bardzo wdzięczny. Raphael Varane rozegrał 20 minut i nabawił się kolejnej kontuzji. Były zawodnik Manchester United dołączył do Como, które w tym momencie jest prowadzone przez Cesca Fabregasa. Jest to wielki transfer dla tak niewielkiego klubu, ale już w pierwszym meczu dowiedzieliśmy się, dlaczego Czerwone Diabły nie zabiegały o przedłużenie jego umowy. W pierwszej połowie spotkania Pucharu Włoch z Sampdorią doznał on kontuzji kolana. Nie wiadomo, jak poważny jest to uraz, jednak media przewidują, że nie będzie on dostępny na inaugurację tego sezonu Serie A, która nastąpi już 19 sierpnia. Wtedy zagrają z Juventusem. Już w poprzednim sezonie Raphael Varane ciągle był kontuzjowany, przez co nie był podstawowym wyborem Erika ten Haga w defensywie Manchester United. Niemniej jednak liczymy na to, że problemy szybko się skończą i życzymy szybkiego powrotu do zdrowia. Romelu Lukaku znów dąży do zmiany klubu. Tym razem jego usługami jest zainteresowany Antonio Conte, który w tym sezonie objął włoskie Napoli. W ogóle pisząc ten materiał musiałem sprawdzić, do jakiego to obecnie klubu należy Lukaku, no bo tak często je zmienia, że ciężko się tam połapać. W każdym razie obecnie należy do Chelsea, a jego umowa wygasa dopiero w czerwcu 2026 roku. The Blues oczekują za niego około 43 milionów euro. No i jak wiadomo, taka kwota jest nie do zaakceptowania dla De Laurentiisa, czyli prezesa Napoli. On na tak wielki wydatek na pewno nie zezwoli. Ponoć oferta opiewająca w okolicach 25 milionów euro została odrzucona. Możliwe byłoby wypożyczenie, jednak władze Chelsea wolą pozbyć się tego problemu raz, a dobrze. Vinicius Junior jednym podpisem mógłby ustawić się do końca życia. Saudyjskie Al Ahli miało złożyć ofertę za brazylijskiego piłkarza, dzięki któremu za 5 lat gry miałby zarobić 1 miliard euro, a sam Real Madryt kolejne setki milionów, gdyby zgodził się na taką transakcję. Pomimo początkowych niejasnych informacji i wątpliwości, ostatecznie media podają, że ta oferta natychmiast została odrzucona i to przez samego piłkarza, jak i klub. Do 2027 roku można Viniciusa wykupić z Realu Madryt, ponieważ w jego umowie zapisano klauzulę odstępnego. No i ona wynosi właśnie 1 miliard euro.
Dzięki temu tak od razu można byłoby przejść do rozmów z samym piłkarzem, ale tak się nie stanie. Co ciekawe, to nie pierwsze i na pewno też nie ostatnie starania Al Ahli o wielkich zawodników, ponieważ kilka tygodni temu interesowali się Kevinem De Bruyne. Jak pewnie wiecie, to transfery takich piłkarzy nie są finansowane przez jakichś zewnętrznych inwestorów, a same państwo, ponieważ ich celem jest jak najlepsza promocja mundialu w 2034 roku, który to odbędzie się właśnie w Arabii Saudyjskiej. W tym momencie nie wiadomo jeszcze, w jakich miesiącach odbędzie się ten turniej, ale prawdopodobnie będzie tak samo jak w Katarze ze względu na wysoką temperaturę. Maxi Oyedele niestety w tym sezonie nie wystąpi w Premier League w barwach Manchesteru United. Polski zawodnik nie został zgłoszony przez klub do tych rozgrywek, co sprawia, że możemy się spodziewać jego wypożyczenia jeszcze w tym okienku transferowym. Będzie to jedyny sposób, aby mógł łapać regularne minuty na boisku i budować doświadczenie. Polak poleciał razem z kolegami na tournée po USA. Zagrał w każdym spotkaniu, no ale jak widać nie przekonał do siebie trenera. Jego umowa z Czerwonymi Diabłami wygasa w czerwcu 2025 roku. Na Old Trafford na dłużej pozostanie Bruno Fernandes. To bardzo ważna postać tego klubu, która dołączyła w 2020 roku i na dniach ma podpisać umowę do czerwca 2028 roku. Tym samym Portugalczyk otrzyma podwyżkę, dzięki czemu zostanie najlepiej zarabiającym piłkarzem Czerwonych Diabłów. Jest jeszcze wielu innych piłkarzy, którzy moim skromnym zdaniem powinni opuścić ten klub dla jego dobra, ale do nich na pewno nie zalicza się Bruno Fernandes, który ciągnie Czerwone Diabły od 4 sezonów. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. W eliminacjach do Champions League swój mecz rozegra m.in. Jagiellonia Białystok, która zmierzy się z Bodo Glimt. Ale to nie koniec, ponieważ zobaczymy jeszcze takie starcie jak Fenerbahce kontra Lille. Węgierski Ferencvaros zagra z Midtjylland, a Rangersi podejmą Dynamo Kijów.